Bunkier satanistów to nieformalna nazwa nadana bunkrowi numer czterdzieści cztery w Rudzie Śląskiej, który stał się znany z powodu domniemanych praktyk satanistycznych. Historia tego miejsca jest mroczna i owiana tajemnicą, co przyczyniło się do jego złowrogiej reputacji. Bunkier czterdzieści cztery, podobnie jak wiele innych budowli tego typu na Śląsku, został zbudowany podczas drugiej wojny światowej jako część systemu obronnego. Po wojnie stracił swoje pierwotne przeznaczenie i po dziś dzień stoi opuszczony. W schronie bojowym kwitła bowiem satanistyczna subkultura. Były czarne świece, mroczne symbole, alkohol, zakazane substancje oraz pewne praktyki, o których lepiej nie wspominać. Były tam również odprawiane nieudolnie rytuały, które miały dać posmak mroku i tajemnicy. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym dwóch satanistów przekształciło fascynację magią i okultyzmem w przerażającą zbrodnię. Podczas czarnej mszy w bunkrze za pomocą noży brutalnie zabili dwójkę rówieśników. Wszystko po to, by złożyć ofiarę szatanowi i chwilę później trafić prosto do piekła, czyniąc to samo sobie. Robert, Kamil, Karina i Tomasz, bo tak nazywali się słynni sataniści, połali się dość specyficznym hobby. Spotkali się w nocy z drugiego na trzeciego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Tomasz przygotował odpowiednio bunkier czterdzieści cztery. Paliły się tam świece, a na ziemi był wymalowany pentagram oraz symbole pokroju trzech szóstek symbolizujących bestie, a także skrypty głoszące: ta podwójna ofiara dobra jest dla miejsca dwóch żyć, co miało oznaczać Karinę i Kamila, którzy nie wiedząc o tym, mieli zostać złożeni w ofierze przez Roberta i Tomasza, aby tamci mogli zdobyć przychylność Pana Ciemności. Tomasz S. nakazał Karinie i Kamilowi uklęknąć wewnątrz pentagramu, plecami do siebie i pochylić głowy. Stojąc nad nimi, on i Robert K. odczytywali zaklęcia. Nagle w ich rękach pojawiły się wygrawerowane sztylety. Chwilę później Tomasz i Robert postanowili pozbyć się dowodów, paląc ciała w sąsiednim pomieszczeniu, co ostatecznie nie udało im się ze względu na wszechobecną w bunkrze wilgoć. Następnie należało dać świadectwo Panu Ciemności, popełniając Na to jednak nie starczyło im odwagi. Robert uciekł, zostawiając kolegę, który w obawie przed konsekwencjami kilka razy zranił się sztyletem w brzuch. Ból i strach powstrzymały go jednak i nic poważnego mu się nie stało. Wrócił do domu, gdzie między wierszami powiedział bratu, że w bunkrze są dwa ciała. Próbował tym samym zrzucić całą winę na Roberta i mówił, że to wszystko jego sprawka. Rodzina powiadomiła policję, a Tomasz trafił do szpitala. Jakiś czas później Tomasz zlecił okolicznym bandytom odbicie go z więziennego konwoju, oferując w zamian sto tysięcy złotych. Jednak ci nie podjęli się tego zadania, gdyż skutkowałoby to strzelaniną, a nikt z nich nie chciał mieć na sumieniu policjanta. trzydziestego pierwszego marca dwutysięcznego roku Sąd Okręgowy w Katowicach skazał Tomasza na dożywocie, a Roberta na dwadzieścia pięć lat więzienia. Bunkier numer czterdzieści cztery do dziś stoi opuszczony i ukryty głęboko w lesie nieopodal Rudy Śląskiej. Mimo że wejście do niego zostało zamurowane, nie brakowało amatorów mocnych wrażeń. Ślązacy przynieśli młoty oraz kilofy wyciągnięte z kopalni i momentalnie uporali się z cegłami blokującymi wejście. Robert, skończywszy swój wyrok, niedawno wyszedł na wolność. Zanim jednak to się stało, pod koniec sądowych rozpraw z jego ust padły słowa: Ja nie wierzę w szatana, ja wierzę w Boga. Według licznych, krążących od lat pogłosek, w bunkrze oraz lesie wokół niego dzieją się rzeczy, które trudno wytłumaczyć racjonalnie. W mroku korytarzy i rozsypujących się ścian świadkowie twierdzą, że dostrzegli niewyraźne, migoczące sylwetki, które pojawiają się na ułamek sekundy, jakby igrały z percepcją obserwatora. To, co jeszcze bardziej potęguje niepokój, to wrażenie, że te postaci nie poruszają się w sposób naturalny, jakby ich ruchy były przerywane, jak z wyblakłej taśmy filmowej, której klatki ktoś losowo wyciął. Pojawiają się również relacje o tajemniczym mężczyźnie, który rzekomo spaceruje po lesie w pobliżu bunkra. Nosi długi, czarny płaszcz, a na głowie ma stary kapelusz o szerokim rondzie, który przysłania jego twarz. Zawsze towarzyszy mu wielki pies o nieokreślonej rasie, którego oczy zdają się jarzyć złowrogim blaskiem w półmroku. Ludzie, którzy go widzieli, opowiadają o nieprzyjemnym, trudnym do opisania uczuciu, które ich ogarnia. Jakby nagle zrobiło się lodowato zimno, mimo że wcześniej panowała zupełna cisza i spokój. Mężczyzna ten nigdy się nie odzywa, jego kroki nie wydają żadnego dźwięku, a pies sunie za nim bezszelestnie i jakby unosił się nad ziemią.
Co więcej, niektórzy twierdzą, że gdy zbliżyli się do tej tajemniczej postaci, nagle zaczęli słyszeć niezrozumiałe szepty, które wydobywały się z otaczającej ich ciemności, jakby sam las przemawiał. Z relacji wynika, że sylwetka mężczyzny czasem po prostu znika na oczach świadków, pozostawiając po sobie jedynie złowieszczy, duszący zapach spalenizny. Ci, którzy odważyli się wejść do wnętrza bunkra numer czterdzieści cztery, opowiadają o dziwnych dźwiękach, stukotach, szuraniu, a czasem nawet dławionym krzyku, jakby ktoś błagał o pomoc z głębi tych kamiennych lochów. Wielu z nich zarzeka się, że po wyjściu z bunkra jeszcze przez wiele dni mieli wrażenie, że coś podąża za nimi, że coś ich obserwuje we własnym domu. Coś obcego i nieznanego wpatruje się w nich, czekając, aż ponownie wrócą w to przeklęte miejsce. To nie jest zwykły schron, to nie jest zwykły las. To miejsce, które zdaje się pulsować własnym, złowrogim życiem, jakby kryło w sobie tajemnice, których ludzie nigdy nie powinni byli odkryć. Tylko jaki związek z czwórką satanistów ma mężczyzna w kapeluszu z psem? Czyżby zostało to zatajone? Raczej nigdy się nie dowiemy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Lordacz i zmierzamy właśnie do niesamowitego miejsca o niesamowitej, przerażającej, wręcz makabrycznej historii, którą raczej każdy zna. Nie jest to ten obiekt, ten schron. Jest to obiekt bliźniaczo podobny, ale jednak większy. Mamy kopułę i po prostu okienka strzelnicze, które w każdym takim bunkrze miały, yy, były wydrążone. Bunkier, do którego my zmierzamy, jest to bunkier numer czterdzieści cztery, bunkier satanistów. Tak zwany sławny, legenda urbexu. Obiekt o przytłaczającej historii, w którym zostało brutalnie zamordowane dwie osoby. Dwie młode osoby zafascynowane satanizmem. Tutaj mamy kolejny bunkier o innym kształcie, jednak jest on całkowicie zakopany. Tych bunkrów są tutaj dziesiątki. Cały las, jak i okoliczne lasy są tymi bunkrami przesiąknięte.
My znajdujemy się obecnie na obszarze warownym Śląsk. A co do samego obszaru warownego Śląsk, to powstał on w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim do obrony przemysłu industrialnego śląskiego, czyli na przykład kopalni, przed Niemcami. Ale jeszcze przed wojną nigdy nie został w stu procentach ukończony. I tak oto metodą prób i błędów w sumie nie było to zbytnio ciężkie znalezienie tego bunkra, ale udało się. Widzę, że dziura do wejścia jest jeszcze większa niż była. Blacha została całkowicie zerwana, dlatego myślę, że bez większego problemu damy radę wejść do środka. Tam wejdziemy zaraz, póki co udamy się, myślę, na górę tego bunkra, aby zobaczyć, co on skrywa u góry. Bunkier jest naprawdę gigantyczny, o wiele większy od tych, które mijaliśmy poprzednio. Udamy się jeszcze w tym momencie do niego na szczyt i zobaczymy, jaki widoczek tutaj mamy. Rzeczywiście niezła balanga, ale to jest również element tego, co ci sataniści robili właśnie w tym obiekcie. A pod nami znajduje się kopuła z wieżyczkami strzelniczymi właśnie do bunkra satanistów, bunkra numer czterdzieści cztery.
Generalnie cała historia tego obiektu polega na tym, że w tamtejszych czasach, roku, z tego co pamiętam, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, subkultura metalowa cieszyła się naprawdę dużą popularnością. Słuchano ciężkiej metalowej muzyki, która była jedną z dróg do wejścia tak naprawdę w tematykę satanizmu i czarnej magii. No i po prostu ciekawscy młodzi ludzie, zbuntowani, sięgali po takie zakazane wydawnictwa, na przykład Biblię Szatana, ale ta młodzieńcza ciekawość o satanistach, o demonach sięgnęła trochę za daleko. I tu mamy tego idealny przykład. Ale co znajduje się w środku tego bunkra, pod tą kopułą? Sprawdźmy to.
Zejdziemy zatem na dół, uważając, żeby się nie sturlać z tej górki, co może być dosyć ciężkie. O! I to chyba bardzo ciężkie, chyba że po prostu stąd zbiegniemy.
Dobra, jakimś cudem się nie przewaliłem. Mamy tutaj otwór wentylacyjny z bunkra, ale on jest gigantyczny. Torba przeszkadza trochę. Nie no, źle to zrobiłem. Ale damy radę. Udało mi się właśnie dostać do nawiedzonego bunkra. W środku mamy ostrzelane ściany. Tu jeszcze mamy pozostałości, futrynę. Bardzo zardzewiałem po ogromnych, grubych drzwiach przeciwpancernych. Pozostałości po swego czasu pewnie instalacjach kablowych. I okienko, nie wiem w sumie co to miało na celu. Być może jakaś portiernia wejścia do schronu. Tutaj swego czasu znajdował się ogromny pentagram, w którym właśnie ci sataniści się modlili. Nie wiem, czy to jest to, jest to właśnie to pomieszczenie, w którym oni zostali złożeni w ofierze, ale jest to całkiem prawdopodobne. Kolejna działalność, która miała tutaj miejsce, jednak już zapewne późniejsza. Mnóstwo pająków. Mnóstwo pająków. Origin jest pentagram, ale on jest chyba nieoryginalny. Wszystkie oryginalne, najlepsze napisy zostały sprofanowane. Ale ile tu jest w ogóle świeczek? Setki świeczek. I to jeszcze do niedawna ich nie było, jak patrzyłem materiały z tego miejsca. Bandaże, farby. Znowu jakiś ołtarzyk ze świeczkami. Prawdę, rzeczy, które się w tym miejscu dzieją, no to ciężko to opisać słowami. Cyrki, bardachy i szkoda gadać co jeszcze. Mimo że miejsce jest naprawdę przeciągnięte przerażającą historią i, i po prostu osoby straciły tutaj życie. A my jesteśmy pod tym, pod tą kapsułą, pod wieżyczką strzelniczą, na której siedziałem i opowiadałem. Mamy kolejnego pajora. Najwyraźniej musimy mieć tutaj co jeść. W sumie jest tu dużo much. Sieć pięć G to dzieło szatana. Tak, mnóstwo graffiti, ogólnie wszystkich bohomasów jest tutaj właśnie o szatanie. A w tym pomieszczeniu dwóch satanistów próbowało spalić ciała tych dwóch zasztyletowanych przyjaciół, ale im się to nie udało. Ściany są cały czas osmolone.
I ciała po prostu zostały tutaj pozostawione w takim stanie. A cała zbrodnia odbyła się właśnie tutaj, w tym pomieszczeniu. To właśnie tutaj, na środku tego pentagramu, tylko że on jest teraz odrysowany, ale był oryginalny wtedy. Na środku właśnie tego pentagramu kazali tym dwóm przyjaciołom klęknąć. Oni nie, nie byli świadomi tego, co oni planują. I no, jakkolwiek to nie zabrzmi, zostali tutaj zasztyletowani i złożeni w ofierze. Zresztą mogliście już okazji doskonale się o tym, całą tą historię poznać na początku filmu, ale widzę, że ten bunkier jest naprawdę gigantyczny. Naprawdę mnóstwo tutaj się ciągnie różnych pomieszczeń. Lata mnóstwo komarów, swego rodzaju much. Czyli pająki mają tutaj naprawdę co jeść. Z sufitu zwisają stalaktyty, stalagmity. Chyba stalaktyty. Tu nawet jakaś roślinność powoli się zalęga. Być może było, być może było to pomieszczenie toalety. I kolejna duża sala z zamurowanym otworem. Jednak nie wiem, do czego mogła ona służyć. Ale jest tutaj dosyć przytłaczająco, jakby nie patrzeć. Aczkolwiek sama świadomość tego, co tutaj się wydarzyło, trochę potrafi działać na psychikę. Chociaż pomimo tych wszystkich lat już to wszystko się zatarło i to prawie że całkowicie. Szczególnie, że te wszystkie napisy zostały zdewastowane. Ale pojawią się oczywiście jako wstawki. Wtedy, kiedy jeszcze ten bunkier, bunkier był przerażający i było tutaj co oglądać i czego się bać. Jeszcze jeden żuk, rzut, żuk, rzut okiem na pomieszczenie, w którym dwie osoby zostały złożone w ofierze samemu szatanowi. A tutaj nawet trochę widać te oryginalne napisy, wyłaniają się spod tej białej farby. Coś tam satan, nie będę tego lepiej wymawiać, żeby nie wywołać duchów ani innych straszydeł. Tutaj niestety już nie ma śladów. E, trochę widać to czerwone, no ale niestety jest to już nieczytelne, aczkolwiek będzie można to odczytać za pomocą zdjęć sprzed jakiegoś czasu w tym miejscu. Mamy ten ołtarzyk i znowu jakieś dziwne symbole. No ale jakby nie patrzeć, to już chyba tyle z tego przerażającego bunkra.
Na różnych forach odnośnie tego miejsca pojawiały się również legendy, historie o rzekomym mężczyźnie w czarnym płaszczu, w kapeluszu, z laską i z psem, który rzekomo spaceruje tutaj po tym lesie i chodząc tutaj samemu w godzinach późnych albo wcześnie porannych we mgle, można go tutaj napotkać. Nie jest nigdzie powiedziane, kim on w rzeczywistości jest, ale niektóre teorie sugerują, że może być to sam diabeł. Kolejna opowieść z tego miejsca mówi, iż grupka pewnych przyjaciół, która postanowiła w to miejsce przyjechać, aby je zeksplorować, wieczorem rozdzieliła się, szukając po lesie tego bunkra. Kiedy jeden z zwiedzających znalazł ten otwór, był on mniejszy, nie dało się do środka wejść, dało się do środka zajrzeć. Zajrzał do środka i stąd, zamiast charakterystycznego, wilgotnego powiewu z klonów, poczuł falę gorąca, jak gdyby z samego piekła. Chwilę później usłyszał z wnętrza damski głos mówiący: pomóż mi. Postanowili ten fakt zignorować i przez to przez kilka miesięcy w ich mieszkaniach, a po bardziej w mieszkaniu tej osoby, która właśnie tego doświadczyła, działy się niewyjaśnione zjawiska. Światła gasły, drzwi się zamykały, przedmioty zmieniały swoje położenie. Wszystko ustało po kilku miesiącach. Pojawiały się również sny, koszmary właśnie z bunkrem numer czterdzieści cztery w roli głównej. Jeżeli tu jesteś i mnie słyszysz, to wiedz, że nie masz prawa za mną podążać. Twoje miejsce jest tutaj. Teraz, stojąc tutaj przed tym bunkrem absolutnie samemu, otoczony tylko dźwiękami natury i wpatrując się w tą szparę, czuć naprawdę nieprzyjemną atmosferę, przytłaczającą, ciarki na całym ciele. I to chyba jeszcze bardziej przytłaczającą niż w samym bunkrze. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Być może jego ponurym wyglądem, spotęgowanym oczywiście tą całą historią. No ale tak właśnie jest. Ciągle mam wrażenie, że coś z tego wnętrza, z tej ciemności mnie obserwuje. Słyszę również jakieś stąpanie w środku, jak gdyby ktoś deptał gruz. I mam wrażenie, że miga mi tam czarna sylwetka. Aczkolwiek teraz to już jest raczej według mnie placebo.
Tak czy siak miejsce jest przesiąknięte złą energią i nie przyszedłbym tutaj w nocy, a bynajmniej samemu, na pewno. Mimo to widać, że ścieżka, po której się poruszamy, jest cały czas uczęszczana, wydeptana. W dodatku mieszkańcy Rudy Śląskiej, a dokładniej Halemby, doskonale znają drogę do tego bunkra, wiedzą, którędy się tutaj idzie, no i oczywiście znają historię. Chociaż historię swego czasu znała nawet cała Polska, więc nie jest to nic dziwnego. Tak czy siak, będziemy się już, myślę, powoli kierować do wyjścia. Ciągle mam wrażenie, że coś mnie śledzi, ale jesteśmy w lesie. Także zwierząt jest tutaj naprawdę mnóstwo. A oprócz zwierząt są również ludzie z psami oraz biegacze. Też ich jest tutaj naprawdę dzisiaj dużo. A ja tym pięknym, naturalnym akcentem zielonych, czerwcowych drzew będę się powoli z wami żegnał. Tu mamy kolejny schron na horyzoncie, ten, który widzieliśmy idąc w tą stronę. No i co? I chyba nie pozostaje mi nic innego, jak mieć nadzieję, że widzimy się już niebawem.